Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj mamy niedzielę. Już tam parę dni wypuszczałem samce. Obyło się bez strat, także jak najbardziej ok. 4 razy już może były puszczone. Tutaj mam samiczki. Wczoraj stwierdziłem, że po oblocie samcy wypuszczę samiczki. No i oczywiście musiało się to wydarzyć. Zdumiewający jest fakt, że samcy mam po 25 do kosza, samic mam 15, czyli mam 10 samcy do przodu. No i oczywiście jastrząb uderzył. No i co zrobił? Uderzył nie w samce, tylko w samicę. Dzisiaj rano przyszedłem, to siedziała tu samiczka, wpuściłem ją. Za chwilę wam pokażę. Generalnie nie jest w złej kondycji, bo jakby uciekła spod szpon, no ale przejechałem po brzuchu trochę. Mam nadzieję, że się wykuruje, że wszystko będzie ok. Natomiast no, ironia losu jest taka, że samcy jest więcej i jest ok, nic się nie wydarzyło. Samic mniej, akurat uderzył w samicę. I za chwilę ją złapię i pokażę wam. No i mam tą samiczkę, taka z zeszłego roku 2023. No i zobaczcie, jak ją przejechał po brzuchu. Ale już to ma zaschnięte. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Jest nawet w dobrej kondycji. Więc sama wskoczyła do gołębnika. A sama uciekła spod szponów i przyleciała, także mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Że się wykuruje i pójdzie do kosza, a jeżeli nie, no to zostanie w domu. Jeszcze za chwilę wam pokażę, bo byłem ostatnio u mojego kolegi. Poparowaliśmy rozpłód, także pokażę wam, co tam słychać w rozpłodzie. A tu mam rozpłód, zrobiłem taki, znaczy zrobiłem, w tym roku zrobiłem tak, że mam rozpłód w jednym miejscu. Mam tu 13 par, 13 samcy od Norberta Dziuka, plus oczywiście tam jakieś samice od niego też. Wszystko jest poparowane, niektóre jeszcze siedzą pozamykane, bo mają problem z ogarnięciem cel, ale tak naprawdę już większość trafia do swoich cel, nie mają problemu z tym. Niektóre jeszcze uważają, że mają po dwie cele, także na spokojnie muszą sobie to ogarniać, więc jeszcze je przymykam. No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Także byłem u Norberta z tymi gołębiami, no bo tak jak powiedziałem, te 14 samcy, które tutaj mam, 13, przepraszam, to są wszystko samce od Norberta Dziuka. Jak ktoś nie wie, to zrobię taką małą reklamę Norbertowi. W tym roku w Maastricht w Holandii miał złoty medal w standardzie. Samiczka z 2023 roku zdobyła jego złoty medal.
Także wszystko u niego jest ok, dobrze gołębie mu chodzą. Byłem u niego jeszcze i oprócz tego, że tam poparował mi te gołębie, podobierał je odpowiednio, no bo on te gołębie po prostu zna. No to jeszcze zrobiłem tak, że spisałem sobie dokładnie, jak on prowadzi swoje gołębie. Mam to napisane na kartce wszystko i w taki sposób chcę w tym roku prowadzić moje gołębie lotowe. Co do lotowych gołębi, to tak jak wspomniałem wcześniej, mam 15 samcy i, przepraszam, 25 samcy i 15 samic. No więc tam pod 40 jest do kosza. No i zobaczymy, jak te gołębie pójdą w tym roku. Będą inaczej prowadzone. Nie będę już ich prowadził po swojemu, ale będę tutaj korzystał z doświadczenia Norberta, bo jakby na to nie patrzeć, ma bardzo duże doświadczenie i bardzo dobre sukcesy, więc trzeba się uczyć od mistrzów, którzy chcą się podzielić tymi swoimi informacjami. Ja akurat mogę powiedzieć, że mam to szczęście, że Norbert bardzo chętnie się ze mną dzieli i chcę po prostu z tego korzystać. Chcę z tego skorzystać i zobaczyć, czy to wdrożenie tego jego prowadzenia, wiadomo, że dochodzą tam jeszcze inne aspekty zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ja uważam, że moje błędy wynikały w dużej mierze z prowadzenia, z karmienia i tak dalej. Więc tutaj będzie to ograniczone do minimum. Natomiast jak to będzie wyglądać dalej ze zdrowotnością, no to tu zrobiłem ten gołębnik tak, że mam tu zrobioną podłogę, nie ma rusztu. Co do rusztu, to wszystko jest pięknie, ładnie, ale miałem go trochę za nisko, więc w gołębniku młodych podniosłem go i teraz jest 25-30 cm. Jeszcze potrzebuję to zrobić w gołębniku lotowym. Także wszystko wymaga czasu, muszę to jakoś sobie zorganizować. No i zobaczymy. No, u nas w maju pierwsze loty, także do maja jeszcze tam 2 miesiące czasu. Tak jak mówiłem, zaczynam oblatywać te gołębie lotowe. Mam nadzieję, że tu mi jastrząb nie będzie za dużo ich kosił. <clears throat> I ruszymy tam z tą 40, powiedzmy, w sezon lotowy. No i to tyle na dzień dzisiejszy. Tak jak wspomniałem, niektóre jeszcze pozamykane, rozpłodowe. I działamy, działamy, idziemy do przodu, rozwijamy się i trzeba brać doświadczenie i uczyć się od najlepszych. Także dziękuję Wam bardzo. Życzę dobrych przygotowań. No i życzę dobrych sukcesów w lotach. Tu na przykład jest taka para. Samiec ten płowy jest od Norberta z Prange, a samiczka jest od księdza Michała Motyki. Tamten szymel też od Norberta samiec z linii od Reinerta.
Także, a tutaj u góry ten samczyk to jest po baciarach, czyli wszyscy znają na pewno baciary, zespół. No to jest samiec z jego gołębi, którego też dostałem od Norberta. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, dobry lot. Cześć.